Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w najnowszym materiale, e, który będzie o pewności siebie. Jednak będzie to trochę inna odsłona tematyki pewności siebie niż, niż dotychczas. I teraz dlaczego? Zacznę od tego, że materiałów na temat pewności siebie jest mnóstwo. Od e-booków po książki, po jakieś kursy, podcasty, przeróżne materiały po prostu motywujące. I wszystko to się kręci wokół pewności siebie, jednak żadna z tych, żadna z tych metod, żadne z tych materiałów nie przynoszą, czy nie dają tej pewności siebie, nie gwarantują tej pewności siebie trwale, ani na stałe. To wszystko to są tylko suche informacje, które ci tłumaczą, że ty zasługujesz, uświadamiają, że możesz być pewny siebie i tak dalej, i tak dalej. Tylko jeżeli ty szukasz już przez chwilę informacji na temat pewności siebie, to ty to wszystko wiesz. Ty jesteś świadomy, że możesz być pewny siebie, ty jesteś świadomy, że pewnosc siebie jest w zasięgu ręki, że można to przepracować i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wszędzie podają trochę gówniane te metody na podnoszenie pewności siebie, tak? Nieskuteczne w dłuższej perspektywie czasu, bo powiedzmy sobie szczerze, czy ty w momencie, w, której, w którym naprawdę będziesz tej pewności siebie potrzebował, to czy ty będziesz o tym pamiętał, że masz udawać pewnego siebie? Czy ty będziesz pamiętał o tych pięciu wdechach, o podniesieniu rąk do góry w geście zwycięzcy i tak dalej? No, no będziesz o tym pamiętał? Jeżeli tak, okej, fajnie, jeśli, jeśli ci to pomaga, natomiast w większości takie techniki nie pomogą. Więc wracając jeszcze raz do takiego podsumowania wszystkich materiałów, które istnieją na temat pewności siebie, to jest tego mnóstwo. Książki, podcasty, wpisy, e-booki, bla, bla. Tylko pytanie, ile to faktycznie daje? Przecież ty jesteś świadomy, w jakich obszarach życia tej pewności siebie ci brakuje. Czy to jest w relacjach, czy to jest taka naturalna pewność siebie, czy to w sporcie, czy w innych rzeczach, czy w pracy i tak dalej, i tak dalej. Ty dokładnie jesteś świadomy, gdzie masz taki deficyt. I brak pewności siebie zawsze wynika albo jednej z dwóch rzeczy, albo z obu. Pierwsza z nich, jeżeli brakuje ci pewności siebie, to po prostu jesteś nieprzygotowany. Mówimy tutaj bardziej o takich kwestiach sportowych, o kwestiach biznesowych i tak dalej, i tak dalej. No jak masz być pewny siebie, jak po prostu jesteś nieprzygotowany, nie włożyłeś tyle, ile powinieneś, więc to jest jakby normalne, że będzie cię to stresowało i że tej pewności będzie brakować. Natomiast istnieje jeszcze druga, może nie cecha, ale drugi aspekt odpowiadający za brak pewności siebie i jest to twoja przeszłość. Jeżeli w twojej przeszłości, w twoim dzieciństwie było dużo sytuacji, gdzie twoja pewnosc siebie była gnojona, gdzie twoje poczucie własnej wartości było deptane, szczególnie w dzieciństwie, tak? W tym, w tym okresie szkolnym, przedszkolnym, nie wiem, może gimnazjalnym czy licealnym, czyli ten okres dzieciństwa i bycia nastolatkiem, jeżeli wtedy poczucie twojej własnej wartości i pewności siebie było deptane, no to jak teraz jako dorosły facet czy dorosła kobieta masz być pewny siebie czy pewna siebie?
Dodatkowo, jeżeli w twojej przeszłości były takie sytuacje, które były dla ciebie bardzo silnym bodźcem emocjonalnym, mówimy tutaj w szczególności o negatywnych bodźcach emocjonalnych, no to również w podświadomości ten, ten brak pewności siebie się koduje, tak? Bo podświadomość działa intencjonalnie i jej intencja zawsze jest pozytywna. Ona ma cię chronić. Więc tym brakiem pewności siebie ona cię trochę chroni przed kolejnym rozczarowaniem, przed kolejnym wyśmianiem, przed kolejną możliwością jakby wystawienia się, co nie? Na, na ocenę, na to, żeby ktoś cię zobaczył, na to, żeby ktoś cię usłyszał. Twoja podświadomość chce cię przed tym ochronić, bo nie ma pozytywnych wspomnień z przeszłości, więc ma taki wgrany program. A więc czy to oznacza, że do końca życia jesteś skazany czy skazana na brak pewności siebie? Absolutnie nie. Po prostu trzeba przepracować te wszystkie, może nie wszystkie, ale te sytuacje z przeszłości, które pamiętasz i zmienić ich znaczenie. Pamiętaj, że sama świadomość nie wystarczy, bo możesz być świadomy, że okej, takie sytuacje były w moim życiu, ale to było dawno temu i nie ma to już na mnie jakiegoś wpływu. Okej, na ciebie być może nie, jeżeli mówimy o umyśle świadomym, natomiast w podświadomości te sytuacje zasiały ziarenko, które wykiełkowało i mówiąc też takim językiem bardziej, nie wiem, <laughs> naukowym czy informatycznym, masz zainstalowany program. Program, który się nazywa brak pewności siebie czy brak poczucia własnej wartości. Dlatego będziesz w wielu przypadkach działał na automacie i automatycznie będzie ci tej pewności siebie brakowało. Będziesz odczuwał stres, pomimo tego, że nie chcesz go odczuwać, będziesz na przykład się jąkać, będziesz mówił głupoty, bo na przykład się zestresujesz. To wszystko jest związane właśnie z tym brakiem pewności siebie i z tymi przeszłymi doświadczeniami. Jezus, chyba trochę zamotałam i tak mówię jedno, za chwilę drugie, za chwilę znowu wracam do drugiego, za chwilę, <laughs> za chwilę znowu pierwsze, ale mam nadzieję, że to jest w miarę składne i że, że jest to zrozumiałe. W każdym razie, jak skutecznie przepracować tą swoją przeszłość odpowiedzialną za brak pewności siebie? Techniki są dwie. Pierwsza z nich to jest udanie się do osoby, która się zajmuje hipnoterapią, czyli terapią poprzez hipnozę, bo taka terapia u hipnoterapeuty będzie umożliwiała przepracowanie tych przeszłych wydarzeń na naprawdę głębokim poziomie, czyli będziemy mogli cię przeprogramować, czyli zmienić znaczenie tych przeszłych wydarzeń, czyli z osoby niepewnej siebie staniesz się osobą pewną siebie. Dlatego, że hipnoza pozwala nam działać na głębokim podświadomym poziomie, a takiej możliwości niestety nie dają nam książki, podcasty, e-booki, ani wszelkiego rodzaju nawet wizyty u psychologa. Bo przypomnę, ty możesz być świadomy pewnych rzeczy, ale sama świadomość nic nie daje. Możesz bardzo chcieć coś zmienić, ale z jakiegoś powodu nie potrafić tego zmienić. Możesz wiedzieć, że nie powinieneś się stresować w takiej sytuacji, ale z automatu jakoś emocjonalnie to przeżywać. I właśnie dlatego sama świadomość nic nie daje, to wymaga przepracowania na poziomie podświadomym.
I drugą techniką, którą mam na myśli, jest autohipnoza. Jak sama nazwa wskazuje, autohipnoza i hipnoza są bardzo powiązane, bo zarówno jedna metoda, jak i druga umożliwia pracę na tym głębokim podświadomym poziomie. I jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat hipnozy, to zawsze możesz wejść na w w w kropka patrycja turczyn kropka p l. Tam piszę o hipnozie wszystko. Możemy też się umówić na konsultację. A jeżeli nie chcesz przychodzić na, na terapię albo z jakichś innych względów wolisz załatwić to w inny sposób, przygotowałam również program, w którym są zawarte nagrania, tak zwane medytacje prowadzone, inaczej hipnoza po prostu w formacie M P trzy, która umożliwia programowanie podświadomości właśnie na pewność siebie podczas słuchania nagrań M P trzy. Więcej o tym również możesz dowiedzieć się na mojej stronie. Link zostawiam w opisie filmu. Do usłyszenia i powodzonka. Jeśli masz pracować nad pewnością siebie, to pracuj nad tym z głową i pracuj tak, żeby to było skuteczne. A żeby było skuteczne, to nie potrzebujesz kolejnej książki, tylko potrzebujesz przepracować to w podświadomości. Powodzonka.